Cześć mordeczki, z tej strony Szczoti i kanału Bez Spiny. Witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to materiał stricte informacyjny, jeśli chodzi o moją serię Pro Evolution Soccer dwa tysiące dwadzieścia. Mordeczki, z dniem dzisiejszym postanowiłem jednak nie skupiać się na tej serii, nie ciągnąć tego dalej. Nie jestem graczem PESA, niestety, stety. E, jeśli bym chciał po prostu ogarnąć tą grę, to musiałbym się skupić tylko i wyłącznie na niej. Dlatego zdecydowałem się, że jeszcze dzisiaj zobaczycie sobie w tle, e, troszeczkę gem, troszeczkę, e, paczek, e, tam piłek, bo trafiłem też, e, tam zobaczycie, e, no nawet niezłe tam te piłki były z P S G i z innych klubów, to sobie z-, zobaczycie. Więc po prostu, e, dla mnie ten czas, kiedy nagrywałem sobie PESA przed premierą FIFA, bo już dzisiaj przypominam E A Access, więc będzie wieczorem strumyk. Ten czas przed premierą, e, FIFA był dobrym czasem pogrania sobie w tego PESA. Dla mnie, jak ja zacząłem teraz, e, powiedzmy regularnie nagrywać, chociaż jeszcze oczywiście, e, dużo pracy przede mną, e, to był to fajny trening, był to mega fajny trening, było to coś, e, taka niezła przygoda z tym PESem, można było sobie ruszyć, potrenować, dla mnie, potrenować grę, potrenować montaż, potrenować, e, komentarz, bo nie jestem w tym najlepszy, no więc, e, to chciałem wam tutaj w tym materiale, e, powiedzieć. Jednocześnie was dzisiaj już wieczorem, jeśli tylko uruchomiony zostanie E A Access, a jeśli będzie działał glitch, to już w ogóle na pierwszy strumyk z gry, e, FIFA dwadzieścia. E, kogo zawiodłem, to troszeczkę sorki, a wszystkich, których, e, którzy czekacie na FIFA dwadzieścia na moim kanale, to zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do lajkowania fanpage'a. Eloszki mordy i trzymcie się, widzimy się na Fifie. Elo, cześć.